Cześć dziewczyny! Ponieważ ostatni vlog o wyprzedażowych łupach z Massimo Dutti bardzo się podobał, było dużo łapek w górę, to mnie zachęciło do nakręcenia dzisiejszego vloga, w którym pokażę Wam, jak łączę ubrania z Massimo Dutti z poprzednich sezonów, sprzed kilku lat, z aktualną kolekcją i z tym wszystkim, co kupiłam sobie właśnie niedawno na wyprzedażach, więc wszystko to dzisiaj zobaczycie. Od razu muszę powiedzieć, że nie jest to film sponsorowany, ja jestem po prostu ogromną fanką Massimo Dutti od wielu, wielu lat, więc jestem wiarygodna dziewczyny i ja po prostu w tych ubraniach dobrze się czuję i dobrze wyglądam. Na początek golf, który kupiłam jakieś trzy miesiące temu, ale jeśli dobrze poszukacie w sklepach stacjonarnych czy online, może jeszcze go znajdziecie. Ja go kupiłam w cenie regularnej, to jest jedyna rzecz. Kosztował sto siedemdziesiąt dziewięć złotych, teraz kosztuje sto dwadzieścia dziewięć złotych. Dlaczego go lubię? Ponieważ on oprócz wełny ma dodatek jedwabiu, dzięki czemu on się tak fajnie, milutko układa i jest przyjemny, przyjemny przy ciele. Dobrze mi się go nosi. Do tego golfu, golfa, golfu dopasowałam spodnie. Spodnie, słuchajcie, z prostą nogawką, ale takie, jak widzicie, luźne. Może najpierw zacznijmy od butów, bo buty są super. To są właśnie te nowe buty, tak się prezentują. Przecenione z trzystu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych na dwieście dwadzieścia dziewięć. Są bardzo wygodne, bardzo je lubię. Ale przejdźmy z powrotem do spodni. Spodnie z prostą nogawką, ja sobie je podwinęłam, bo tak lubię nosić. No i te spodnie mają coś, co lubię najbardziej, czyli sznurek w pasie, dzięki czemu jest mi bardzo wygodnie. I tak to się wszystko prezentuje. Teraz Wam się pokażę. Tak, tak, tak. I to jest taka pierwsza moja, pierwszy mój taki zestaw, trzymiesięczny <laughs> golf z nowymi spodniami. Bardzo dobrze się w tym czuję. No ale idziemy dalej, przejdźmy do czegoś zupełnie innego. A to jest kolejny zestaw, zupełnie inny, zupełnie nie w moim stylu, bo jak wiecie, ja lubuję się w jasnych kolorach, ale bluzka, którą mam na sobie, ma, ojej, dobrych, dobrych kilka lat. Gdzieś tam ją w szafie głęboko odłożyłam, ale gdy kupowałam te spodnie właśnie z myślą o tej bluzce, o białej koszuli. No i te spodnie, słuchajcie, ostatnio Wam je pokazywałam, tak się prezentują na mnie. Od razu też widzicie moje nowe szpilki, nowe buty też z Massimo, też z przeceny. Powiem Wam, że te spodnie no, są takie dosyć intrygujące, inne, bo ja generalnie chodzę cały czas w rurkach, a one są dosyć szerokie, ale powiem Wam, że dobrze się w nich czuję. Będę zestawiać te spodnie, może też z czerwienią przy twarzy, coś czerwonego, ale też właśnie z białą koszulą. Wydaje mi się, że to jest coś innego, coś ciekawego. Na pewno w tym zestawie będę chodzić, o, z mężem na randkę, jak mnie jeszcze zabierze kiedyś, do teatru. No i na wszystkie świąteczne eventy. Te spodnie były mocno przecenione, ja je kupiłam za naprawdę niewielkie pieniądze i warto czasami właśnie dobrze poszukać i kupić coś takiego. Czuję się, powiem Wam, mimo że to jest czerń, dobrze, jakoś tak elegancko, tak z klasą, tak szykownie. I tak, tak mnie jeszcze chyba zobaczycie. Więc to jest druga stylizacja. Czas na trzecią propozycję. Tak, wracamy do jasnych kolorów. Powracamy do typowo moich klimatów, czyli kremowych, beżowych, jasnych historii. I sweter. Sweter, który kupiłam dosłownie kilkanaście dni temu i on też jest z dodatkiem jedwabiu, dzięki czemu bardzo przyjemnie się go nosi. Podoba mi się bardzo w nim ten rękaw taki tutaj. To coś innego, taki ładny element. Lubię takie proste wykończenia pod szyją. I na wierzch, słuchajcie, założyłam taką, nie wiem jak to nazwać, kurteczkę, wdzianko. Kupiłam je podczas poprzednich wyprzedaży. Bardzo mi się spodobało, też w dobrej cenie, ale od razu informacja, coś takiego, jeśli chciałybyście dziewczyny w kolorze granatowym, to widziałam, że jest w Massimo do kupienia, więc śmiało możecie szukać, czy na stronie, czy online. Widziałam. I to się naprawdę fajnie nosi, taka no, kurteczka, sweterek, tak to można nazwać. Bardzo mi się to podoba, jest to takie, nie wiem, ubierające, urocze. Do tego zestawu dopasowałam spodnie. I to są spodnie rurki, no takie, w których najczęściej mnie widujecie. Spodnie, które mają, uwaga, pięć lat. I cały czas się trzymają. Ja mało chodzę w szarościach. One wyglądają wręcz jak nowe. I nowe buty. Widzicie też kolorystycznie jak najbardziej to wszystko pasuje i się łączy. Także spodnie sprzed pięciu lat też pamiętam, że kupiłam je podczas wyprzedaży. Nowy sweterek wyprzedażowy i wdzianko. I to jest taki, taki typowy mój zestaw, w którym najczęściej zobaczycie mnie gdzieś tam biegającą po Warszawie. Mam dla Was coś jeszcze. I kolejny zestaw, tym razem jasno-ciemny. Na początek bluza, którą kupiłam dokładnie kilka dni temu, którą bardzo dobrze mi się nosi i jeśli Wam ta bluza z kapturem podoba się, to możecie ją kupić w zestawie ze spodniami w całkiem naprawdę dobrej cenie i mieć taki dres. Ja jeden mam, już taki jasny dres, więc nie kupowałam, więc kupiłam samą tylko bluzę. Bardzo przyjemna, gorąco polecam. I do tej bluzy, słuchajcie, dopasowałam płaszcz, który też jest z Massimo Dutti, ale naprawdę sprzed wielu, wielu lat. Ja już nawet nie, nie pamiętam, ile lat temu go kupiłam, ale ujął mnie tym, że jest granatowy, bo kiedyś bardzo lubiłam granatowy. Do tej pory mam jakiś tam sentyment do granatowego, więc czasami tam zobaczycie granat gdzieś w moich stylizacjach, ale ujął mnie przede wszystkim bardzo ładnym wykończeniem, um, detalami, podszewką. Wszystko jest, słuchajcie, na miejscu. E, tak jak powinien wyglądać taki właśnie wiosenny trencz. I słuchajcie, jeśli szukacie e, jasnego trencza, takiego, wiecie, must have, który trzeba mieć w swojej szafie, to ja gorąco polecam zajrzeć teraz na stronę Massimo, a czy online, czy w sklepach stacjonarnych poszukać, bo wiem, że te trencze są teraz mocno przecenione. Czasami z ośmiuset złotych, z dziewięciuset złotych na czterysta, na pięćset, więc za taki porządny trencz, który będzie Wam służył długimi, długimi latami, to warto dać takie pieniądze, bo będziecie z niego korzystać. Zobaczycie, jak już poczujecie, to będziecie go łączyć na różne sposoby, czy ze szpilkami, czy z butami płaskimi, adidaskami, czy nawet z balerinkami. Po prostu taką rzecz już się, jak się nabędzie, to można nosić na sto różnych sposobów. Do tego zestawu dopasowałam spodnie, oczywiście w kolorze kremowym. Te akurat nie są tak bardzo dopasowane i buty. Słuchajcie, te buty kupiłam ostatnim rzutem w Massimo w Hiszpanii podczas tegorocznych wyprzedaży letnich. Najpierw mierzyła je moja przyjaciółka, ale niestety były na nią ciuteńkę za duże, więc ja za nie chwyciłam, kupiłam i jestem z nich bardzo zadowolona. I tak prezentuje się w kolejnym zestawie, tym razem jasno-ciemnym, w którym też bardzo dobrze się czuję. Tak też możecie spotkać mnie gdzieś tam w mieście biegającą. No i co? I jeszcze jeden zestaw na sam koniec już się pokazuje. I ostatni zestaw, taki szaraczek, zwyklas, bo zwykły szary sweter, um, zwykłe spodnie i tylko nowe szpilki, ale mam tu jeden um, dodatek, a mianowicie żakiet od Karoliny, która mi pożyczyła. Tak się prezentuje i od razu ten żakiet nadaje elegancji i klasy temu zestawowi. Co ciekawe, żakiet został zakupiony w second handzie. Karola nie zdradzi gdzie, nie w Warszawie. Ona ma tam swoje jakieś takie, słuchajcie, miejsca, gdzie wyszukuje prawdziwe perełki. trzydzieści złotych i taka perełka naprawdę fajnie. I widzicie, do tego jest ten mój sweter i takie oto spodnie. Nie do końca w moim stylu, ale spodnie, w których dobrze wyglądam i dobrze się czuję. Czasami je noszę, no i nowe szpilki czarne i tyle. I mamy taki zestaw szaraczek, który, powiem Wam, ostatni, ale nie najgorszy. Dobrze się w nim czuję. Ok, dziewczyny, to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszego vloga. <clears throat> No i teraz mamy z Karolą taką ogromną prośbę, bo ja Nie wspominam o tym często, a wspomnieć teraz muszę. Bardzo nam zależy, żeby ten nasz kanał się rozwijał i kiedy przybywają subskrypcje, nam z Karoliną dużo bardziej chce się kręcić i ym, jakoś się bardziej motywujemy. Więc bardzo prosimy o subskrypcję. Wystarczy pod filmikiem kliknąć subskrybuj, dzięki czemu e, no, my napędzamy się do dalszego działania, także łapki w górę e, nas motywują, więc bardzo o to prosimy, bardzo o to prosimy. E, no i żegnamy się dzisiaj. E, niedługo kolejne inspiracje modowe u mnie na kanale. Dziękuję. Pa!